Dzień dobry. siódmego luty. Tarotowe Smocze Opowieści. I kochani, spójrzmy na kartę Season of the Witch. Tu jest poustawiane sporo y, takich budowli z kamyczków. Na pewno często żeście widzieli, jak tam mozolnie ludzie stawiają kamyczek na kamyczku. I kamienie są różnej wielkości, muszą się utrzymać. Jest to stawiane przy rzece. Stawia się często to w rzece, w strumyku, gdzie jeszcze trudniej to postawić. Ale postać to robi. Pomimo wszystko. Pomimo wszystko stara się być na tyle cierpliwą, na tyle spokojną, aby sobie z tym poradzić. A karta podpowiada: płyń z prądem, by życie obmyło Twoją duszę i powitało Twoje stawanie się. Masz się stawać lepszym człowiekiem, bardziej zrównoważonym, bardziej poukładanym. No. I popatrzmy teraz na wszystkie karty. Aura dnia, ostrzeżenie i dobra rada. Wszystkie to dziesiątki. Dziesiątka pentakli, dziesiątka mieczy i dziesiątka buław. Bardzo mocne energie. Chociaż to sobota, ale będziemy postawieni przed sytuacją, gdzie trzeba będzie pomimo wszystko pójść do przodu. Bo aura dnia mówi dziesiątka pentakli. Piękny dzień. Dzień taki pełen energii, uziemienia. Czujemy, że żyjemy. Mamy to, co planowaliśmy dostać. Jesteśmy zadowoleni. Są pieniądze. Ta, te finanse są fajne. Ale jesteśmy też właśnie uziemieni. Stoimy w tym miejscu, do którego żeśmy dążyli. Jest fajnie, bo pewne rzeczy nam się spełniły. Karta ostrzeżenie. Nie daj się pokonać. Nawet jeśli jest trudno, to nie ulegaj.
Jeśli cię sytuacja powoli, powali na ziemię, to sobie poleż chwilę, odpocznij. <laughs> Tak, odpocznij, chociaż cię przewróciło życie. Yy, otrzep się, wstań i pójdź dalej. Nie poddawaj się, bo nieważne, co w tym momencie jest, teraz tu, ale za chwilę będzie lepiej. Za chwilę coś się ruszy i pójdzie do przodu. I tylko od ciebie zależy, czy to do przodu będzie już zaraz, czy będziesz jednak trochę dłużej leżała, leżał na tym, na tej ziemi. To od nas zależy, kiedy się podniesiemy. I karta dobrej rady. Karta również dziesiątki, dziesiątki buław. Dziesiątka buław mówi: jest ciężko. Czasami jest bardzo ciężko, ale dasz radę, bo tu i nieważne jak nazwiemy, wszechświat, Bóg, przypadek, to nie jest istotne nazwa. Ale istotne jest to, że wstajesz i działasz. Działasz po to, aby właśnie dojść do kolejnej stacji, do kolejnego wyzwania, które wrzuci cię pięterko wyżej. Bo te trzy dziesiątki pokazały, że zdałaś, zdałeś pewien egzamin. Egzamin z wytrwałości. Z tego właśnie ustawiania kamyczków w rzece. Sprawiło ci to potem przyjemność? Na pewno tak. Chociaż nie zawsze jest łatwo, ale to, co z większym trudem przychodzi, bardziej się później docenia. I umiejętności docenienia swojej wytrwałości, swojej własnej chęci do bycia lepszym, do osiągania kolejnych celów. Tego nam wszystkim życzę na dziś i na kolejne dni, tygodnie, miesiące. Do usłyszenia.